Major, czekaj! Major, czekaj! Titanium salute! Dawaj, Major! Rakietę! Major!
Wszystkiego, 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 co najlepsze w nowym roku!
Po prostu jak ja to oglądam, to się śmieję, bo no to jest super sposób, jak zutylizować w bezpieczny sposób rakietę Monster 160. Odpalić, gdy właśnie napierdziela jakaś duża wyrzutnia i rakieta oczywiście leci prosto w tą wyrzutnię na niebie i nic nie widać i nic nie słychać. Także świetna zabawa, wszystkim polecam. No i tyle. <laughs> Ja tak na poważnie to jest jakaś tam nauczka, że jeżeli mamy coś konkretnego, to po prostu zostawmy to trochę potem, po północy, bo tu akurat była równo 24. Poczekajmy, o 24 odpalmy jakieś badziewie, za przeproszeniem, bo po prostu o 24 wszyscy wszystko odpalają i no totalnie nie ma tego efektu, co normalnie był, jakby odpalił taką rakietę tylko. Bo tam na niebie leciało wszystko i nic nie było kompletnie widać. No i po prostu no słabo to wyszło, ale mam jeszcze jedną taką rakietę Monster 160 i mam nadzieję, że w tym roku na Sylwester nie spieprzymy tej sprawy tak jak w tamtym roku, a w zasadzie w sumie w tym, bo to już było po północy i uda się normalnie odpalić tą rakietę trochę później niż północ i zobaczyć po prostu jej efekt, <laughs> bo nawet nie było widać. Akurat się tak zdublowało, że akurat tamta wyrzutnia, co strzelała, też miała taki efekt tej korony brokatowej, tych palm, że po prostu no, <laughs> nie było kompletnie niemalże widać tego. Ale sama rakieta, no powiem wam, robi wrażenie, jest dosyć duża. To, co mogę powiedzieć, to jest właśnie duża, super wygląda, bardzo długi kijek, naprawdę.
Ciężka w miarę jest. No i w sumie trzeba uważać, jak ją się odpala, bo akurat tutaj pokazuję Wam na Allegro 61 zł. Monster 160 to jest troszeczkę nowsza wersja, z czego to mi się wydaje. Miałem troszeczkę starszą Monstera 160, ale trzeba uważać, bo tam właśnie rurki chyba nie było dodanej tej, co tutaj jest. Ona jest na tyle ciężka i na tyle długa, że taką dźwignię robi, że może się przewrócić, także trzeba uważać. My tam odpaliliśmy z wyrzutni 2 cale, także ona jest na tyle ciężka, że nie wywróci się z tą rakietą, ale inaczej do butelki czy coś takiego odpada kompletnie, także na to uważajcie. No i dobra, ja już nie będę wam zawracał gitary, po prostu no cóż, w tym roku mam nadzieję, że się uda normalnie odpalić. Także na razie i cześć.